Firma, która ceni niezwykle rodzinę i wszystkie rodzinne wartości. Mówię przede wszystkim o właścicielach firmy. Firma, która, jak powiedział mi przed chwilą pan prezes, jego dewizą od samego początku jest: my zrealizujemy każde zamówienie w zakresie naszej specjalności. U nas nie ma, że się nie da. My się podejmiemy każdego zamówienia. My jesteśmy otwarci dla naszych klientów na to, żeby im pomóc 24 godziny na dobę. Jesteśmy w stanie zrealizować wszystko w trybie natychmiastowym. Mamy przygotowanych pracowników, pracowników dobrze wynagradzanych, pracowników, którzy czują związek z firmą, bo ten związek z firmą jest cały czas budowany. Związek oparty na wzajemnym szacunku, na każdym szczeblu zarządzania w firmie. To jest dla nas najważniejsze. Jakość, którą wypracowujemy na światowym poziomie, jest przede wszystkim jakością wynikającą z pracy ludzi, bo to ludzie obsługują maszyny. Proszę Państwa, jeżeli mówimy o rozwoju polskiej przedsiębiorczości, to takie właśnie firmy wymagają opieki ze strony państwa, wymagają wsparcia ze strony państwa. To im władza powinna nie przeszkadzać w rozwoju, tworzyć przyjazny dla nich system podatkowy. Pan prezes powiedział do mnie przed chwilą, mam wielką ambicję. Chciałbym zatrudniać 1200 osób. Na razie jestem w połowie, ale wierzę, że to zrealizuję. Chciałbym kiedyś usłyszeć takie zdanie od każdego ambitnego polskiego przedsiębiorcy, który mówi, będę dalej rozwijał moją firmę, będę tworzył nowe miejsca pracy. Jeżeli mówię o programie odbudowy polskiej gospodarki, jeżeli mówię o programie odbudowy polskiego przemysłu, jeżeli mówię o strategii w tym zakresie, chciałbym współpracować przy opracowywaniu tej strategii z takimi praktykami jak właśnie prezes firmy Asmet. To są ludzie, którzy rozumieją, na czym powinien polegać rozwój naszego rodzimego przemysłu i naszej rodzimej gospodarki. Reindustrializacja kraju. Pan prezes mówi do mnie, będę przejmował kolejne zakłady, które dzisiaj są w trudnej sytuacji, po to, żeby je stawiać na nogi, po to, żeby ludzie odzyskiwali pracę w tych miejscach. To jest moja wielka ambicja. Proszę Państwa, jestem otwarty na współpracę z każdym człowiekiem, który w ten sposób myśli, bo to jest właśnie moje największe oczekiwanie. To jest firma, która współpracuje z polską nauką, jest w stałej współpracy z Politechniką Warszawską i z innymi ośrodkami, bo razem prowadzą badania, bo razem sprawdzają jakość materiałów, realizując także zamówienia klientów. Tak powinna się w Polsce rozwijać przedsiębiorczość, w ten sposób właśnie buduje się innowacyjność. Dlatego mówię, dzisiaj polskie firmy wymagają wsparcia. Te mikroprzedsiębiorstwa, ta firma akurat jest duża, ale ja mówię o mikroprzedsiębiorcach. Trzeba obniżyć podatek Do 15%. Połączyć to z polityką zatrudnienia. To, co mówię od samego początku. Jeżeli mikroprzedsiębiorca zatrudnia co najmniej 3 osoby, ten podatek będzie niższy, będzie wynosił 15%. Będę chciał o tym dyskutować z ekspertami w ramach Narodowej Rady Rozwoju. Będę chciał poprawy warunków inwestowania poprzez inny sposób rozliczania podatkowego inwestycji. Wszystkie inwestycje dokonane, rozwijające firmę w danym roku podatkowym nie będą odliczane w długoletniej amortyzacji, tylko w tym samym roku, w którym zostały poniesione. Jeżeli miałyby charakter innowacyjny, to proponuję, i były połączone z badaniami, to proponuję, żeby można było je odliczać w podwójnej wysokości. Bo jeżeli my mamy dzisiaj rozwijać polski przemysł, jeżeli mamy go odbudowywać, to musi się skończyć sytuacja, że nasza gospodarka konkuruje niską płacą. Zachód jest bardziej rozwinięty od nas, tam nikt niską płacą nie konkuruje. Tam się konkuruje bardzo wysoką jakością i bardzo wysoką wydajnością. I my właśnie w tym kierunku powinniśmy zmierzać. Stąd mogę powiedzieć z czystym sumieniem, że firma Asmet i jej władze stanowią tutaj absolutny wzór. I cieszę się, że mogłem ich odwiedzić. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo o zadawanie pytań.
Dzień dobry, panie ministrze. Katarzyna Skalska, Fakty TVN. Chciałam zapytać o pana odpowiedź na propozycję Pawła Kukiza, na propozycję debaty pomiędzy panem a prezydentem Komorowskim, którą to debatę miałby prowadzić Paweł Kukiz właśnie. Czy pan przyjmuje to zaproszenie? I druga rzecz, kogo z polskich polityków nazwałby pan swoim autorytetem? Dziękuję.
Proszę Państwa, wczoraj późnym popołudniem, wieczorem taka informacja pojawiła się na Twitterze, że pan Paweł Kukiz zaprasza do debaty, którą chce zorganizować i prowadzić, ponieważ pan Paweł Kukiz był moim konkurentem w wyborach, ale konkurentem, który na tyle mnie także szanował i wyborców, że stanął razem ze mną i innymi kontrkandydatami do debaty. Uścisnęliśmy sobie rękę. To była dobra atmosfera w granicach czegoś, co ja nazywam kulturą polityczną, na czym bardzo mi zależy. W związku z powyższym, jeżeli pan Paweł Kukiz takie zaproszenie nawet publicznie do mnie wystosował, ja również publicznie, także za pośrednictwem Twittera na to zaproszenie odpowiedziałem. Tak, jestem gotowy, tak, jak to napisałem, okej, wchodzę. Kwestia ustalenia warunków. Ja jestem otwarty, jest pani prezes Beata Szydło, szefowa mojego sztabu i inni przedstawiciele mojego sztabu do tego, żeby te warunki ustalić. Ja w każdym razie jako kandydat w tych wyborach jestem na debatę otwarty, jestem także otwarty na to, żeby Ta debata odbyła się również pod auspicjami, nazwijmy to pana Pawła Kukiza i jego politycznego środowiska. To jest dzisiaj środowisko liczące się, jak pokazały wyniki pierwszej tury wyborów i choćby szacunek wobec pana Pawła Kukiza, choćby szacunek wobec jego wyborców, moim zdaniem wymaga tego, żeby tutaj być otwarty. Jeżeli ja mówię o prezydenturze aktywnej, jeżeli ja mówię o prezydenturze otwartej na duże grupy społeczne, no proszę Państwa, gdybym powiedział, nie przystąpię do debaty w ramach tego środowiska, sam bym sobie zaprzeczył.
Proszę kolejne pytanie.
Nazwałby pan autorytetem?
Którego z
Z polskich polityków nazwałby pan autorytetem?
Proszę Państwa, no na pewno nazwałbym autorytetem tych, którzy odbudowali państwo polskie w 1918 roku z niebytu, tak? Czyli twórców niepodległości. Z pewnością Wincenty Witos, z pewnością Józef Piłsudski, z pewnością Roman Dmowski. Jeżeli chodzi o miłość do ojczyzny, jeżeli chodzi o patriotyczne spojrzenie, jeżeli chodzi o gotowość do służby polskiemu państwu i polskiemu społeczeństwu, to w tym zakresie na pewno uznałbym ich za wzorce. Jeżeli chodzi o wolę rozwijania kraju, z całą pewnością należałoby tutaj dodać Eugeniusza Kwiatkowskiego, twórcy wielkiego rozwoju polskiego przemysłu, Kazimierza Bartla, Ignacego Mościckiego. No to byli ludzie, którzy potrafili budować Polskę i dla mnie, patrząc dalekosiężnie, to są wzorce. Jeżeli mówić o ostatnich czasach, ostatnim rozwoju naszego kraju, no to nie mam żadnych wątpliwości, że takim wzorcem od strony moralnej, etycznej jest dla mnie nasz Ojciec Święty Jan Paweł II.
Marcin Czapski, TVP Info. Jeszcze wróćmy do debaty. Czy gdyby ktokolwiek inny kandydat na prezydenta zaproponował zorganizowanie takiej debaty, czy pani Ogórek, czy może pan Korwin-Mikke, to też wchodzi pan w to?
Proszę Państwa, pojawiło się zaproszenie, ja to zaproszenie przyjąłem. Proszę pamiętać, że zostało ono wystosowane przez człowieka reprezentującego środowisko ponad 20% poparcia w pierwszej turze wyborów. To jest kilka milionów ludzi. To jest kilka milionów ludzi i to jest reprezentatywna grupa społeczna.
Czy tylko od kandydata, który zebrał takie poparcie?
Panie redaktorze, ale nie było żadnej innej propozycji. To tak jakbym ja się pana zapytał, czy pan by przyjął propozycję od TVN-u, gdyby ona padła. No, nie było takiej propozycji, także odpowiadamy na te, no to gdyby padła,
To wtedy bym konkretnie odpowiedział.
Proszę Państwa, no chyba sobie z drugiej strony Państwo nie wyobrażacie, że w tym terminie do wyborów odbędzie się tutaj w naszym kraju, prawda, 50 debat i we wszystkich tych 50 debatach wezmą udział dwaj pozostali dzisiaj na scenie konkurenci na urząd prezydenta Rzeczypospolitej, bo tego się od strony po prostu fizycznej nie da zrealizować.
to...
No, to jest tak, że ja rozumiem, że sztab pana prezydenta Komorowskiego i sam pan prezydent zdecydują, w których debatach on się zgodzi wziąć udział.
Podobna sytuacja jest u mnie. Pewne decyzje już zostały podjęte, kwestia ustalenia warunków.
Proszę kolejne pytanie.